Zero.
Powiedziałeś mi, jak wchodziłeś tutaj przez drzwi, Włod, ja naprawdę się obawiam o to, że odejdą nam widzowie, bo zaczną oglądać Kanał Zero.
No. No. To była pierwsza rzecz, jaką no, przyszedłem i powiedziałem tak.
Trwa takie permanentne ogłupianie widza.
Włod, ja bym chciał, żebyś przeprowadził ze mną wywiad.
O nie, Karol, nie robię tego.
Proszę cię, przeprowadź ze mną wywiad.
Ja nie chcę mieć.
Serio, znamy się 15 lat, przeprowadź ze mną wywiad.
I nigdy nie pytałeś mnie, na kogo głosowałem.
Pytałem się, stary, na 100% na kogo.
Pytałeś mnie, ale mogę nie powiedzieć.
Ale proszę, nie rozmawiajmy o tym.
No to zacznie się seria trudnych pytań, bo też tak się umówiliśmy przed tym wywiadem.
No dobra, no to takie moje najmocniejsze pytanie do ciebie. Co robisz, że jesteś taki wspaniały i jak ci to wychodzi?
Kurczę, wiesz, ale mieliśmy nie gadać o tym, wiesz? O jakiś inny zestaw pytań, dobra?
Dobrze, wiem, to jest to jakiś inny zestaw pytań. Czy jak się budzisz rano, to od razu masz takie przekonanie o swojej <laughs> wspaniałości, czy to z dniem <laughs> rośnie?
Czy dopiero z dniem rośnie? <laughs> Ja chcę być kamieniem w bucie polskich mediów.
Na razie jesteś kamieniem w moim bucie, bo trudno mi z tobą...
<laughs> Na razie jesteś drzazgą w moim oku.
<laughs> Na razie trudno mi prowadzić wywiad. Nie, ale właśnie uważamy, to jest nasza wspólna opinia, to jest nasza wspólna opinia z Karolem.
Właśnie, bo my tu mówimy o kanale Zero. Tylko że to jest piątek i jest jeszcze przed wywiadem z Andrzejem Dudą, który może wiele zmienić.
Jestem gotów usiąść i rozmawiać.
Miałeś zrobić wywiad ze mną, a nie zapytałeś mnie najpierw, no miałeś przed chwilą, miałeś zrobić.
Ja miałem z tobą? Zrobiłem, nie odpowiadać na pytanie.
No ale nie zadałeś tego pytania, które chciałem usłyszeć. Czy był jakiś youtuber na polskim YouTubie, który zrobił wywiad z prezydentem?
Słyszeliśmy, że może ktoś wcześniej coś chciał zrobić, ale nie.
Mhm. Ale nie zrobił, nie udało mu się.
Chyba nie. Więc tak. Uważamy, że opinie uważamy, że opinie na temat pana Rudzkiego są przesadzone trochę.
Wspólna nasza decyzja. Tak, o Jezu, nie, faktycznie, to Włodek ma rację.
Troszkę przesadzacie.
Dlaczego ludzie... Ja naprawdę nie rozumiem, dlaczego Rudzki jest hejtowany. Jezu,
Może były inne oczekiwania wobec tego formatu na początek, ale ja bym nie zaczynał startu nowego projektu od wywiadu z samym sobą. Dla mnie to nie byłoby ciekawe.
Ja chciałem Przemkowi Rudzkiemu powiedzieć, że z mojej strony ma pełne wsparcie, bo ja nie uważam, żeby był tak zły, jak ludzie mają do niego problem.
Tak. Tak. Czyli ty, Karol, spośród wielu komentarzy, które tutaj mają wiele łapek w górę, na przykład tysiące, czy tak dalej, ty jesteś jednym z tych, którzy ma tutaj 15 łapek w górę, to a mi się podobało.
No. No. Nie, bo nie oglądałem.
Aha.
I mi chodzi w ogóle o Przemka Rudzkiego, którego znam z innych formatów. I może nie jest najbardziej charyzmatycznym hop do przodu prowadzącym, jaki istnieje w polskim internecie, ale jest okej, jest merytoryczny, zna się na rzeczy i prowadzi ciekawie. Natomiast chciałem powiedzieć jedną rzecz, żeby tutaj nie było, że my śmieszkujemy z kanału Zero obejrzawszy albo nawet nie obejrzawszy jego premierę. Ja chciałem powiedzieć, że ja się cieszę, że ten podmiot powstał, dlatego że im więcej rzeczy w internecie się dzieje, tym lepiej.
No.
I uważam, że to, że Krzysztof Stanowski mówi, że chce być butem kamieniem w bucie polskich mediów, jest oczywiście takim pokazaniem wielkich jaj.
No, poruszycie jakąś lawinę.
Natomiast, i to jest moje ostatnie zdanie, ja jestem bardzo ciekaw, jak będzie wyglądał kanał Zero za pół roku, bo dopiero za pół roku się dowiemy, czy te formaty...
Za 2 miesiące.
Nie, za pół roku.
Pierwszy lot ramówki, czy pierwszy tydzień, drugi tydzień, trzeci tydzień, Już będzie mniej więcej wiadomo. Na razie w sumie nic nie wiadomo.
Będziemy wiedzieć za 3 miesiące, co się ludziom podoba, jak zobaczymy wszystkie statystyki programów.
No tak, bo wczoraj w sumie był hate park, nie?
Dla nas.
Po prostu...
W sobotę, w niedzielę nic nie będzie, tak? Czyli dla ludzi, którzy to oglądają. Czy będzie w sobotę, w niedzielę też?
Nie, no ja, oczywiście.
Ajajajajaj.
7 dni w tygodniu.
No bo my nie robimy w sobotę, w niedzielę, więc wiesz, ja się...
Aha, okej. I mnie bardzo zdziwiło, jak mi Włodek powiedział, że koszty miesięczne kanału sportowego to jest milion.
1 300 000.
Ja chciałem powiedzieć, że kochani, my, koszty LS-a miesięczne to jest 1 000 000 złotych i my ledwie spinamy koniec z końcem, więc naprawdę oni nieźle zoptymalizowali.
Znaczy dla nas koszt LS-a to są przejazdy pociągami, twoje biuro plus montaże i resztę już dzielimy między sobą.
No to jest tak, po pół miliona miesięcznie mamy gaży, montażyści.
Ale jeszcze mamy plany na rozwój, żeby nie było. Chcielibyśmy zatrudnić producenta.
To prawda.
Ja mam plany na producenta.
Ale nie mamy pieniędzy na to.
Ale jakby ktoś się poczuwał do odpowiedzialności minimum, profesjonalności, miał też do bycia producentem, wydawcą.
Żeby produkować LS-a?
Przez bycie wydawcą, producentem to jest coś takiego jak Kanał Zero miał tego gostka na rozmowie rekrutacyjnej. Nie wiem, czy widziałeś ten taki półgodzinny filmik, jak... No widzisz, że się wypowiadasz.
Nie oglądałem.
Masz 10 minut, czy tam 5 minut, wymyśl najciekawsze pomysły na odcinki tam, czy programy.
O, okej, rozumiem.
I on siedzi i wymyśla.
No wiesz, że takich ludzi jest bardzo dużo, oni też pracują we wszystkich newsroomach portali, nie?
No to śmiało, no to zapraszam, otwarta rekrutacja, chętnie przygarniemy.
Bo to jest ta sama robota.
Proszę pisać, chcę być wydawcą LS-a, @gmail.com.
<laughs> @plejada.pl.
Nie sprawdzałem, czy jest wolne, zakładam, że jest. I tak, wracając do twojego. Ja nie wiem, czy ja się cieszę, czy się nie cieszę.
Ja się cieszę. Ja uważam, że zawsze więcej. Po to jest rynek.
Jest mi to ambiwalentne, czy jest, czy nie jest.
Jestem wolnościowcem.
Jest okej. Oczywiście ciekawe będzie dla mnie, bo nie oglądam Fame MMA, więc muszę się posiłkować innymi formami rozrywki. Ciekawe będzie dla mnie rozwój sytuacji między kanałem sportowym a kanałem Zero.
Dzisiaj dla mnie kanał sportowy, sorry, że to powiem, traktuję trochę jako martwy projekt.
Mówiłem, że oglądałem wyjazd pana Borka do Tajlandii.
Tak.
Tak się tutaj żyje. Spokojnie, na luzie, z uśmiechem.
Vlog z wyjazdu do Tajlandii jest dla mnie takim, nie powiedziałem jeszcze ostatniego słowa.
A, że walczymy.
Mateusz Borek na miesiące zimowe ucieka do słonecznej Tajlandii.
Ja się tutaj zgadzam, że dla mnie im mniej gadania między nimi, między Stanowskim i kanałem sportowym to jakby chyba wszyscy na tym korzystają.
Między kim? A to oczywiście. To już zostawcie nam, żebyśmy jako trzecia strona o tym pogadali. No tak, no to natomiast jeszcze spodobała mi się twoja myśl sprzed startu programu, że my sobie tak czasem śledzimy z Karolem dorywczo, ale z czasem śledzimy takie inne kanały YouTube'owe.
Jest. Mhm.
Na przykład Buddę oglądaliśmy. Oglądaliśmy rozdawnictwo samochodowe Buddy i tak jak my byśmy nie potrafili zrobić czegoś takiego, tak przyznaliśmy rację, że produkcyjnie 5 godzin zaangażowania materiału i tak dalej.
Czemu nie potrafilibyśmy? A, że nie mamy na to... Jasne, jasne.
No jest to duża produkcja, nie wiem, tam było studio, światła, przejścia,
Absolutnie, tak. Mówimy o tym ostatnim live'ie, gdzie rozdawał 7 samochodów.
i mimo wszystko miało to w sobie taki YouTube'owy klimat, no nie? Tu gość w klapeczkach, czyta coś na żywo, coś mu tam przyszło i tak dalej.
Bardzo, tak.
Uważam, nie wiem czy uważam, że YouTube gdzieś tam się karmi takimi formatami bardziej niż próbą reprodukcji telewizji na YouTubie.
Telewizja uznała, że widz jest głupi, że widz jest debilem.
I Pan Raczek, pan Meller, studio.
Proszę.
No to są te takie elementy, takie telewizja w internecie.
Zapraszam na pierwszy program w kanale Zero pod tytułem Zero Ekranowe.
Ja się zgadzam z tobą do połowy.
Do połowy.
Włodek powiedział, że przenoszenie telewizji do internetu to może być nietrafiona rzecz i to się już kilka razy działo i się nie udawało w pewnym sensie, ale też musisz pamiętać o jednej rzeczy, że YouTube teraz, w 2024 roku, jest medium dla wielu osób starszych, przyzwyczajonych do telewizji, tak samo ważnym jak telewizja kiedyś, tylko że nie mają w tej telewizji tego, co chcieliby oglądać. Więc ludzie przyzwyczajeni do formatów telewizyjnych przenoszą się na YouTube'a. It's a fact. Dlatego na przykład tych dwóch panów, którzy będą prowadzić Ground Zero, panów starszych, panów pasujących do programu telewizyjnego, panów wojskowych, oni mogą przyciągnąć taką publiczność, do której ty się nie zaliczasz i do której też publiczność Buddy się nie zalicza, ale jest ogromna.
No, zgoda, ale to... Zgoda.
Ludzi.
Podajesz przykład, który jest na tym kanale wisienką, creme de la creme. Bo jako ostatnia...
Miał być. Nie, no wisienką nadal będą z Stanowskiego materiały.
Być ogłoszenie jako ostatnia kompowa. Znaczy nie, no jak oglądałem tego live'a, ma być tak.
I tak dalej.
Ma być debata o CPK w następnym tygodniu.
Czy w Polsce w ogóle ktoś zadał sobie trud, żeby ludziom powiedzieć, o co w tym chodzi? Żeby podebatować na ten temat?
Było kilka minut ostatnio w telewizji.
Uważam, że dobrze. I powiedział, tyle będzie trwać, ile ma trwać. Kilka godzin, jak trzeba będzie, to będzie kilka godzin.
Myślę, że będzie trwała tak jak mniej więcej ten dzisiejszy program do północy być może.
A nie podłe 30 minut z 4 minutami na osobę, nie znając prowadzący, w sensie jak prowadzący nie zna osoby.
Przepraszam, bo muszę sobie uporządkować notatki.
Nie zapominajmy też, że Krzysztof Stanowski wprowadził kilka hate parków, w których na tej samej zasadzie próby rozmawiania o różnych rzeczach, tak samo ważnych, a być może nawet ważniejszych, jak na przykład konflikt w Ukrainie, miał jako gości panów, których autorytet był później niejednokrotnie podważany. No mówię to o Bartosiaku na przykład, nie?
A to nie wiem. No ale tak to podważa autorytet Bartosiaka, kto ma na tyle cojones, żeby to robić.
Więc ktoś, kto udowodnił, że splagiatował swoją pracę doktorską?
Poza panem... Ja bym się nie podejmował krytyki pana Bartosiaka,
No jak nie? Dlatego dokładnie on moim zdaniem nie został zaproszony teraz do Kanału Zero.
bo tutaj jest pan Bartosiak, tutaj są hejterzy.
Ja chciałbym tylko zaznaczyć, że ja jestem absolutnie, ja się zgadzam z Włodkiem pod kątem tego, że tak, debata, ważne tematy.
Nie zapomnieliśmy wsadzić karty?
Nie zapomnieliśmy.
<laughs>
Że tak, debata, tak, eksperci, ale też to nie jest tak, że długi format i nagle tutaj będzie siedzieć sześciu chłopów, bo na bank to będą same chłopy, rozwiążą problem.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Tylko mówię.
Mamy fantastycznych twórców, którzy będą z nami pracować. Stać nas na to, żeby pokazywać treści dlatego, że uważamy je za pożyteczne.
Czyli ty jesteś tak zainteresowany żywo, ale nie jesteś czymś...
Nie, nie, nie. Ja trzymam kciuki za Kanał Zero. Ja w 100% trzymam kciuki za Kanał Zero.
No ale jednocześnie powiedziałeś mi, jak wchodziłeś tutaj przez drzwi, Włod, ja naprawdę się obawiam o to, że odejdą nam widzowie, bo zaczną oglądać Kanał Zero.
No. No. To była pierwsza rzecz, jaką no, przyszedłem i powiedziałem tak.
Trwa takie permanentne ogłupianie widza.
Powiedz mi, Włod, bo to mnie ciekawi.
Tak, o prezydenta chciałem zapytać. Nie.
Tak, bo ja zrobiłem wywiad z prezydentem i to nie był jakiś rewelacyjny wywiad.
Co byś zmienił?
Ja o tym wiem, wiele rzeczy zmienił.
Jedno wymień.
Miałbym przygotowaną listę pytań.
<laughs> Bo nie miałem żadnej.
Nie.
Ja.
<laughs> Nie, on tak siada, ja tak...
Myślałem, że odłożę w ostatniej chwili, a ty przyszedłeś.
Nie, nie, miałbym przygotowaną listę pytań bardziej uporządkowaną. Miałem ją Bardziej, tak, ja miałem bardziej taką chaotycznie i to też mi wywołało pewnego rodzaju zamieszanie w głowie podczas rozmowy. Ale wiele rzeczy bym zmienił. Stary, to było kurwa 3 lata temu. Ja jestem bardzo, bardzo ciekaw
Rozmowy z prezydentem?
Tak. I teraz, żeby była jasność, ja nie jestem w ogóle ciekaw tego, jak wypadnie w tej rozmowie Krzysztof Stanowski.
CEO tego kraju?
Bo on wypadnie jak Krzysztof Stanowski. Ja jestem bardzo ciekaw, jak wypadnie pan Robert Mazurek.
Odmień być.
No taka jest prawda, no jeżeli jestem ciekaw, kogo, to jestem Roberta Mazurka ciekaw, no.
No, Karol, oni nagrywają za 1,5 godziny.
Wiem.
Fajnie było, jakby to było na żywo.
Bo nie na żywo, ale za to z wyjątkowym gościem, który wyjeżdża do Afryki, więc musimy to nagrać wcześniej.
A teraz będą mogli coś na przykład niewygodnego usunąć i nigdy się tego nie dowiemy, bo naprawdę.
Zgadzam się. Ja się zgadzam. A może wrzucić kamień do buta polskich mediów?
Ja się zgadzam z komentarzem jednym, który widziałem na Twitterze, że nierozsądnym byłoby twierdzić, jakoby Kanał Zero był powiązany z pewnymi opcjami politycznymi,
O Jezu, platformerscy lewaki. O nie, jednak pisiory, jeszcze gorzej.
skoro ma na swoim pokładzie takie persony jak Maciek Dąbrowski, jak pan Marcin Meller.
Ja też nie wierzę w to, że to jest kuźwa pisowska telewizja. Nie, no jasne, że nie. Natomiast
I ty i Robert słyniecie z rozciętego języka, raczej z przyciskania rozmówcy do ściany.
ostatnie wywiady Roberta Mazurka w RMF-ie z politykami takimi jak Mastalerek.
Nie boicie się, że jeżeli nie padną tam jakieś bardzo ostre pytania, nie przyciśniecie prezydenta, to właśnie taka łatka mimo wszystko będzie wam się klejała?
Słuchaj, ja wszystkich nie zadowolę.
Mam wrażenie...
W trakcie nagrania tego, znaczy nie, 10 minut temu, nie, 15. Radek pyta, co to jest za kadr w ogóle? No co to jest?
Dobry kadr jest.
Szkoda, że większego stołu nie mieli. No.
To jest dobry, duży stół elegancki. Nie, ja powiem to jeszcze raz i chcę, żeby to wybrzmiało. Ja trzymam kciuki za kanał. W 100% trzymam kciuki za kanał Zero, ponieważ uważam, że więcej nowych mediów na YouTubie, więcej w ogóle nowych mediów, to jest lepsza konkurencja. Na przykład ja jestem wielkim fanem, już to mówiłem 100 razy w podcastów Onetu politycznych, takich jak Stan Wyjątkowy. One by nie zakiełkowały w głowach ludzi zakorzenionych w starych mediach, gdyby się nie pojawiły właśnie nowe media i podcasty i ludzie, którzy zaczęli robić coś nowego i wtedy te stare media mówią, o, my to też robimy. Ja w tę stronę, ja tak to widzę całościowo, holistycznie, że nowe rzeczy, takie jak Kanał Zero, powodują, że stare media muszą się zmieniać. Natomiast osądzanie Kanału Zero za wcześnie, oczywiście, wydali jeden filmik, nie ma co w ogóle tutaj dywagować.
Szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Nie mam powodu, żeby hejtować Kanał Zero na takim etapie. W ogóle nie mam powodu, żeby hejtować Kanał Zero.
Znaczy nie hejtuję na razie chyba. Jedyny hejt, jaki na razie się odbył do czasu, kiedy to nagrywamy, to jest na pana Rudzkiego, który już uważa za niesłuszny, czego co wygłosiliśmy na początku.
No. Moim zdaniem nie fajnie.
I jeszcze jest ten hejt ewentualny na to, że...
Na Duda. Będzie inba na 100%.
Znaczy nie, ale...
Panie redaktorze, chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę.
No bo ten wywiad wszystko może zmienić. No to jakby gadam, wiesz, patrzę na zupę, ale jej nie spróbowałem, nie? Ktoś kładzie przede mną talerz zupy i mówi, to jest pyszna zupa. Ja mówię, no nie wiem, no jeszcze jej nie spróbowałem.
Dzieci tak mają.
No, ja chcę spróbować dopiero tej zupy, żeby powiedzieć, czy ona jest dobra, czy nie.
Jakie to jest wkurzające u dzieci.
Co jest wkurzające u dzieci?
No, <clears throat> to dziecko, ono jest takie małe, ten, a potem zaczyna mieć zdania na różne tematy.
Jak się rodzą? Zdanie swoje.
Na przykład wiesz, że bo znasz swoje dziecko już, wiesz, że zrobiłeś coś, co mu jej zasmakuje. Dajesz, nie?
Kochasz to dziecko.
I ona mówi, nie, ja tego nie lubię. Ale mówię, jeszcze nie spróbowałaś. I potem wiesz, na przykład mija pół godziny czy godzina i mówię, może spróbujesz.
No.
Dobra, mogę spróbować. O, jakie pyszne! Ja mówię, ja. Po prostu Czy ja nie żyję na tym świecie trochę dłużej, żeby powiedzieć, że no na 100%? Jak ja mówię, że coś jest na 100%, to jest na 100%.
Jedną rzecz cię chciałem zapytać, Włodeczku. 22 osoby są na tej grafice prezentującej na moment startu kanału Zero wszystkich prowadzących, w tym dwie prowadzące różne formaty.
No.
Kto najbardziej ci się podoba, na kogo najbardziej liczysz?
<clears throat> Mateusza Borka nie mogę wymienić, tak? Bo go tu nie ma. Ale jest tutaj obok.
Nie, Mateusz Borek jest obok.
Jest tutaj w komentarzu. Dziś o 20. Tomka Rożka lubię.
Mhm.
Jestem ciekawy profesora Matczaka.
Okej.
Trochę Gwiazdowskiego. Aczkolwiek widziałem też w komentarzach, że ludzie, no ile już można przecież co ma Gwiazdowski do powiedzenia o gospodarce?
Na ekonomii się nie znam. Przeczytałem jakieś 500 książek może z ekonomii i będę wam opowiadał, co przeczytałem.
Bo ta jest z telewizji? Izak Szan?
I tak, to jest Izak Szan będzie robić poranki, na pewno. To wiem.
A, Podanki. No to może być spoko, ale nie będę oglądał.
Poranki. To mało coś.
A ty?
<laughs> Ja wiem, że Maciek będzie robił z Krzyśkiem Stanowskim poranki, więc to myślę, że oni mają spoko chemię i to będą fajne poranki. To będą prawdopodobnie najlepiej oglądające się poranki. Jestem ciekaw Tedego.
A właśnie jeszcze tam w tej ekipie <clears throat> odnośnie tej listy, że jak można sądzić, że to może być kanał jakkolwiek propisowski, jeśli jest tede.
Vlogi Tedego spoko. Ale to jest przy założeniu, że tede wiedział o tym i że w ogóle miał jakiekolwiek prawo głosu w tym, że Mazurek i Stanowski będą robić wywiad z Dudą. Przecież nie ma, bo to nie jest jego kanał.
Wiem, czego mi to brakuje.
O, proszę.
Bo było, chyba że to dopiero będzie, a nie ma ich tutaj. Bo tu może być więcej osób niż jest tu, tak? Na zdjęciu.
No jasne, że tak.
Bo brakuje mi tych ludzi z otwartych castingów. Nie wiem, czy to nie było tak, że...
Ale może oni do redakcji rekrutowali, bo
Bo ja bym chciał, żeby on odkrywał talenty, bo ma nosa do tego, co ludzie lubią oglądać.
to ja tutaj muszę trochę...
Że będzie takim misczakiem w internecie.
To ja muszę tu trochę zastopować twoje konie. Krzysztof absolutnie ma nosa do tego, co się ogląda, tylko że zwróć uwagę, że w przypadku kanału sportowego wyszło, że on ma nosa, ale równocześnie tylko on potrafił te kanały, te formaty robić. To, że tu masz tyle osób, to nadal wymaga też od nich wszystkich chęci robienia tych rzeczy. Oni bez dwóch zdań. Można wszystko mówić o Krzysztofie Stanowskim, ale jedno trzeba powiedzieć na pewno. Jemu się chce. Moi drodzy, także podsumowując, ja trzymam kciuki za kanał Zero.
Wybaczcie, <clears throat> jeśli ktoś poczuł się urażony tym, że cały odcinek poświęciliśmy,
Nie. Ale czym? A.
dyskusji na temat kogoś innego niż my, zamiast stworzyć coś naszego, to przepraszamy.
Nie, no wiesz, no. Ja uważam, że LS
Bo my przepraszamy tylko, kiedy ktoś poczuł się urażony.
to prawda, a do tego ja chciałem powiedzieć, że jako, że jesteśmy na YouTubie tak długo praktycznie jak polski YouTube istnieje, to uważam, że tak duża rzecz dla polskiego YouTube'a jak start kanału Zero wymaga absolutnie poświęcenia tego czasu.
No. A my dalej my, a wy dalej wy.
A my cały czas. Dajcie znać, co myślicie o kanale Zero, bo jest już poniedziałek, więc trochę innych formatów się też pewnie pojawiło.
Już po wywiadzie z Dudą.
Już jest po wywiadzie z Dudą.
Już całe sobotę i niedzielę na Twitterze już żyła.
Kurde, wy już tym żyliście, a my ciągle nie wiemy.
Już każdy ma swoje zdanie na ten temat.
Tymczasem wam dziękujemy.
<laughs> Już może ktoś odszedł z tej ekipy.
<laughs> Że może ktoś odszedł w ogóle. Może już
Także ja się nie spodziewałem, że to będzie, że się zacznie.
Ale nie, jedna rzecz.
Ale ktoś odszedł.
Pytanie. Czy Mateusz Borek wytrzymał? Czy było tak jak tu, czy wytrzymał?
Ja myślę, że wytrzymał, bo kim dla kanału sportowego jest dzisiaj Krzysztof Stanowski?
Dokładnie. <laughs> Drodzy Państwo, tymczasem my wam dziękujemy. Trzymajcie się i bądźcie stronniczy.
Lekko.
Popraw, proszę.
Jest okej.
Proszę, popraw.
Dla kogo mam to poprawić? Dla ciebie?
Dla mnie, no.
No ale mikrofon jedzie do góry. To jest większy problem. To jest problem. Nie. O, to jest teraz dobrze.
Z tym kablem tu na środku?
Tak. No ale...
Ale tego mikrofonu też nie widać tu.
Karol, ale mi się podobał LS z kablem na środku.
Co ja robię nie tak?
To jest mój, przestań, to jest mój mikrofon z eBaya. Przestań, z eBay DE. Jeszcze tak będzie lepiej. O.
O, no, także...
<laughs> A zabrałeś ten kabel?
Co ty robisz, Włod? Co ty...
Trzeba było zostawić kabel, Karol, proszę cię.
Nie, jutro będzie.
A obiecujesz, że zostawisz kabel?
Nie.